Witam serdecznie, Rafał Wasilewski po raz kolejny, redaktor naczelny czasopisma Nowoczesny Przemysł. Moim kolejnym gościem jest pan Rafał Małecki z firmy MILAR. Witam panie Rafale. Proszę mi powiedzieć, są państwo obecni na targach KOMPOZYT-EXPO, które są równolegle trwają z targami SYMAS Maintenance. Który raz są państwo na targach, jak oceniają państwo też frekwencję, z jakimi produktami, ofertą przyjechali państwo na tegoroczną edycję?
No jest to nasza trzynasta edycja, co pamiętam. Kolejna, w której uczestniczymy i chcemy się zaangażować dalej w rozwój targów. Generalnie staramy się, aby, aby mieć w swojej ofercie materiały, które są najbardziej optymalne do, do, do sektora kompozytów i do, i do, i do przemysłu. Jeśli chodzi o materiały stricte kompozytowe, jesteśmy dystrybutorem kilku znanych producentów na świecie. Głównie są to materiały dedykowane do produkcji jachtów, są to materiały do produkcji lotniczej, są to materiały do produkcji militarnej, jeśli chodzi o kompozyty. Natomiast jeśli chodzi o materiały już takie stricte industrialne, jesteśmy też dystrybutorem kilku znanych brandów, którzy, firm, które dostarczają swoje materiały do przemysłu spożywczego. Tu chodzi szczególnie o, o produkty do smarowania na przykład maszyn. Mamy również oleje, kleje i w tym sektorze poruszamy się, jeśli chodzi o przemysł.
Gdyby mógł pan powiedzieć coś więcej o waszej firmie, bo tutaj macie te materiały kompozytowe, może coś o nowoczesnych technologiach, które są wykorzystywane w produkcji tych materiałów, bo to rozumiem, że to nie jest zwykły w cudzysłowie plastik, tylko na pewno coś bardziej zaawansowanego technologicznie.
Tak, tak jak mówiłem, bardzo mocno skupiamy się na sektorze lotniczym i na sektorze marynistycznym, czy na firmach, które produkują części na przykład do różnego rodzaju sprzętów latających, śmigłowców, samolotów, ale także do, do jachtów, łódek również. Bazujemy na materiałach, na dostawcach, którzy dostarczają nam materiały z tkanin szklanych, węglowych, prepregów, aramidu, co jest bardzo, powiedzmy, modne aktualnie przy aktualnej sytuacji militarnej. Mamy szerokie portfolio materiałów rdzeniowych, czyli materiałów, które po prostu dedykowane są do, do przekładek kompozytowych i żywice. To jest nasz główny, to jest nasz główny koszyk produktowy.
Dziękuję panie Rafale za rozmowę. Jeśli chcieliby państwo poznać pełną ofertę firmy MILAR, zapraszam do kontaktu z, z firmą. Wystarczy wpisać w przeglądarce nazwę firmy i znajdą państwo stronę internetową z kontaktem. Raz jeszcze dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję.